O, widzieliście branie. Tam gdzieś jest spławik. A na metodę nic a nic. Nic się nie dzieje. Ja sobie tu i tak siedzę w tym miejscu. Teraz rzuciłem na groch. Na grochu się nic nie dzieje. Niestety. Ale jest pięknie. Jeszcze tylko gdyby nie ci ludzie, którzy tam mają rozbity namiot, to by było w ogóle przecudownie. Na szczęście facet, który po drugiej stronie jeziora walczył kosą, już skończył tą walkę i jest cisza. Jestem na samej końcówce jeziora Łopienno Południowe. Ale coś jeszcze wam muszę pokazać. Tak cicho mówię, żeby mnie nie było słychać, bo tak krępuję się. Jak ktoś tam jest, by było mnie słychać. Tak bez sensu. Zobaczcie, co ja tu spieprzyłem. To jest zanęta, bo dodałem gliny wędkarskiej i melasy. Coś chyba za dużo i się zrobiło takie coś się zrobiło, że to w ogóle nic z tym nie idzie zrobić. W ogóle do koszyka się nie nadawało ani na metodę. No ale chyba będę musiał to wszystko wyrzucić do wody po trochu. Zaraz tam następna kula poleci. Myślę, że to się nic nie stanie, nie jest gorąco, to niech sobie tam leży. Siedzę do końca, siedzę do ciemka. Bo jak to mówią, dopóki wędka w wodzie. Liczę na coś. Mam zrobione dwa zdjęcia. Jedna płoć malutka i jeden leszczyk. A tak poza tym to nic. No i tak jak mówiłem, spławik okazał się ratunkiem. Bo gdybym tego klasyka nie wyjął z wody, nie wyciągnął spławikówki, to bym nie miał ani jednej ryby zapewne. Nic się nie dzieje. Ja pewnie nie umiem łowić na klasyka ani na metodę i dlatego takie są tego efekty. No ale próbuję, bo kiedyś się trzeba nauczyć, nie?
A w ogóle moim marzeniem jest kiedyś pojechać na nockę. Tak naprawdę jeszcze nie wiem, jak się za to zabrać. Musiałbym poczytać o nocnym wędkowaniu właśnie na metodę albo na klasyka. Nie wiem, czy to tam na koniec szczytówki założyć jakieś świetliki, czy coś, czy sygnalizatory brań. Ja nie wiem, jak się tego używa. Do następnego.